Plany, cele, targety to wiele elementów, od których zaczynamy projekty z zakresu tak zwanego performance consultingu, czyli z zakresu usług, w ramach których pomagamy firmom w poprawie procedur, procesów wspierających efektywność współpracy w zespołach. Pomagamy ustawienie dobrych celów sprzedażowych z zakresu obsługi klienta, czy też po prostu faktycznie pokazujących, jak wygląda cały proces pracy wewnątrz organizacyjnej. Natomiast ku mojemu największemu zaskoczeniu, jeden z największych problemów, z którymi borykają się menedżerowie, to nie jest ustawienie planu, to nie jest zdefiniowanie mierników, tylko jest to zadanie sobie jednego pytania. Jak my będziemy kontrolować, czy ludzie faktycznie je realizują? I to jest pewien paradoks, bo my mówimy, że cele nie są po to, żeby rozliczać ludzi, po to, żeby ich konsekwentnie przyłapywać na tym, że czegoś nie zrobili. Głównym zadaniem celu jest pokazać ludziom kierunek. Cel, azymut. To nic innego jak dokładnie element wskazywania kierunku. Po to ustawiamy mierniki i kryteria jakości wykonywanej pracy, po to, żeby ludzie każdego jednego dnia wiedzieli, na czym jego praca polega, w jaki sposób ta praca przekłada się na finalny wynik firmy, przedsiębiorstwa i co najważniejsze, żeby każdego jednego dnia mogli wyjść po pracy z przekonaniem dobrze spędzonego dnia. To jest główne zadanie celów. A zatem, jeżeli któryś z menedżerów pyta mnie, jak rozliczać, skąd ja będę wiedział, czy ludzie mi nie ściemniają, że skoro ustaliłem cel, mają mieć 5 spotkań dziennie, 20 telefonów wykonać lub też mają przygotować tyle i tyle ofert, to skąd ja będę wiedział, że oni faktycznie tego zrobili? Jako menedżer tak długo, dopóki myślisz, że twoim podstawowym zadaniem jest zweryfikowanie, czy ludzie ci nie kłamią w raportach, a nie pokazywanie im tego, co mają robić, znaczy, że jeszcze nie jesteś gotowy na pracę na celach. Bo cele to przede wszystkim są dla ludzi, a nie dla ciebie, żeby je weryfikować. A zatem najprostszym sposobem sprawdzenia, czy ludzie na pewno mają rację, jest zadanie pracownikowi pytania, czy na pewno tyle zrobiłeś. Na początek zaufanie, a dopiero później egzekucja celów. W firmie mogę powiedzieć, że pracujemy od wielu lat na celach. Ja nie czytałem raportu szczegółowego dotyczącego tego, co, gdzie, kiedy, jak zostało zrobione, pewnie już z ponad rok. Jeżeli ludzie mi mówią, że mieli 15 spotkań, to ja wierzę, że mieli 15 spotkań. I do tego zachęcam każdego. Ale znowu, co ja mogę wiedzieć? W końcu to 5 minut bez puenty.